Na najdroższym jachcie, jakim, super jachcie, jakim byłem, to właśnie był księcia Kataru. Nie pamiętam teraz jego nazwiska, natomiast jak wpiszecie sobie też w Google super jacht Al Lusail, to to jest właśnie jeden z jego trzech super jachtów. Też dostałem takie zadanie, już pracując na Afryce Zachodniej jako doradca, bo wolałem tą pracę jako doradca, ponieważ tam bez broni, bez ludzi, zazwyczaj sam pracowałem. Wiadomo, jak się z ludźmi pracuje, to możesz się wstydzić za tego, możesz mieć problemy przez tego, a jak jesteś sam, to odpowiadasz sam za siebie. Ja wolałem tak, żeby bez broni, bez tego i, i tylko, że tak powiem, szkolić. No ale dostałem ofertę super jacht. Brzmi dobrze, a jeszcze jak mi powiedzieli, że wsiadam na Malediwach i mamy dopłynąć do, do, do Egiptu i tam wysiąść, czyli dwanaście dni na super jachcie. No dobra, no to, to wziąłem to.
Żyć nie umierać.
Tak, zadzwoniłem wtedy po, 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 po mojego przyjaciela Jarka, bo już miałem tą możliwość wybrania sobie zespołu, kogo, z kim mogę, z kim mogę płynąć. No i popłynęliśmy na tym super, super jachcie. Pierwsze wrażenie wow, no bo tam jest wszystko, tam jest takie opuszczane, podnoszone baseny, napuszczane wodą bardzo szybciutko, tam jest lądowisko dla śmigłowców, tam są jakieś te skutery wodne. Tam jest osiemdziesiąt osób samej załogi, jedna Polka nawet była, ale ta Polka tak nie za bardzo się przyznawała, że jest Polką.
No, no tak.
<laughs> Nie wiem dlaczego, może jej mówili, żeby się nie przyznawać. I nawet do nas tak nie za bardzo chciała rozmawiać. No ale, ale wrażenia niesamowite. Przez te dwanaście dni miałem, oczywiście nie było wtedy gospodarzy na tym, na tym jachcie, no bo oni nie ryzykowaliby przejścia przez tak zwaną tą H R A, będąc na pokładzie, no bo wtedy jakby ich, to by był super taki moment do porwania, super cel, tak? Milionerów, księciów tam Kataru porwać.
A właśnie tak w mojej głowie to wyglądało, że nikt by się tego nie odważył zrobić, że to jest tam
Albo nie odważył, tak, dokładnie. Tylko że, że są różni idioci, tak? Piraci, piraci to są albo kierowani przez, przez bojówki, przez, przez rząd nigeryjski po drugiej stronie Nigerii lub, po, lub somalijscy piraci, oni też są, to nie są tacy zwykli rybacy.
jakieś bojówki takie krótkie.
Oczywiście to są rybacy, ale oni są kierowani przez kogoś.